Witamy na torze Słomczyn. To jest piąta runda drugiej ligi Punkta Miata Challenge. Uwierzcie lub nie, ale w dziesięcioletniej historii Miata Challenge jesteśmy po raz pierwszy na torze Słomczyn, a imprez zrobiliśmy przez te lata ponad osiemdziesiąt. Pierwszy raz na Słomczynie. Bardzo nam się tu podoba, na pewno wrócimy tutaj w przyszłym roku.
Słomczyn jest bardzo ciekawym torem, lepszy od Modlina na pewno.
Wydaje się całkiem bezpieczny, ale też ciekawy, sporo, sporo zakrętów, zwłaszcza na tej kartingowej nitce.
Ciasno troszkę, ale naprawdę można na granicy fajnie cisnąć.
Nie no, Słomczyn jest super, tylko naklejka mi nie działa i pan organizator jeszcze tego nie zorganizował.
Startuję teraz jako pierwsza w grupie zielonej. Jestem druga w kobietach. Sekundę mam do Mustanga.
siedemdziesiąt jeden zawodników drugiej ligi tutaj na torze Słomczyn bierze udział w ostatniej rundzie tego sezonu drugiej ligi. Najszybszy jest Zibi z czasem jeden zero cztery trzysta pięćdziesiąt osiem, ale w tej jednej sekundzie zero cztery jest aż ośmiu zawodników, więc jeszcze wszystko może się wydarzyć.
Dzisiaj jest decydująca runda. Generalnie oczekuję na końcową klasyfikację, poczekam i myślę, mam nadzieję, że będę pierwszy na koniec sezonu w drugiej lidze.
Cały sezon byłem pretendentem do bycia pierwszym, a tu kurde jest ostatnia runda i walczymy no, do ostatnich, do ostatniej kropli, do ostatnich łez o to, kto zakończy sezon na pierwszym miejscu. I no boję się, boję się, ale walczymy i jest super.
Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Pompować! Ej, ręczny, ej, bo tu się nie kręci.
Oho, oho, zakręt, uwaga, zakręt. Kurwa. No wolniej!
Szybciej!
Ty, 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 ty.
Tak, tak, po tarkach dawno, ogniem.
Uh, you just stepped in the danger zone. Man, you should have slept, should have stayed at home. Now you're on your knees and you're well alone. While I celebrate when I take the throne, it's over now.
Samochody Race Rent nie stygną podczas Miata Challenge, także drugiej ligi można je wynająć i ścigać się razem z nami.
Tell the competition they better not sleep. 'Cause what we gonna do? Gonna bring that heat. What we gonna do? Gonna bring that heat. What we gonna do? Gonna bring that heat. You better tell the competition they better not sleep. 'Cause what we gonna do? Gonna bring that heat. Bring it.
W listopadzie Bal Mistrzów Sportu, uroczysta gala dziesięciolecia Punkta Miata Challenge, podczas której wręczymy sezonowe puchary pierwszej i drugiej ligi.